Na pewno wiele emocji, zdenerwowania, bo to już jak, jak to się mówi, dopinamy wszystko na ostatni guzik. Pięknie zorganizowana waga. Andrzej, jakie nastroje na jutro?
No przede wszystkim chciałem Ciebie serdecznie przywitać jako wybitnego, wybitnego sędziego międzynarodowego, który dostarczył nam wiele emocji.
Chciałem podziękować.
Natomiast jeśli chodzi o moje emocje, to raczej w moim wieku to się nie należy za bardzo stresować. Natomiast na pewno pierwsza faza tego dużego przedsięwzięcia w Białymstoku za nami. Jutro walki. Mam nadzieję, że kilka z tych dziewięciu walk będzie emocjonujących. Pokażę, szczególnie główna walka wieczoru zapowiada się dobrze. Troszkę może słabszy przeciwnik dla Dariusza Sęka ze względu na to, że za dwa tygodnie prawdopodobnie będzie boksował na terenie Anglii z mocnym przeciwnikiem, jeśli nie to przed, przed samymi świętami no, Bożego Narodzenia. Więc myślę, że, że tutaj taki, takie rozwiązanie trochę taktyczne. Natomiast Sulęcki, Dąbrowski, Rogowski, Świerzbiński, także myślę, że te walki powinny dostar- dostarczyć dużo, dużo emocji. A mnie interesuje jeszcze jedna rzecz. Chcę, aby tutaj oczywiście przy tak doskonałej pracy, jaką wykonuje tutaj Darek Snarski wspólnie z żoną i z, i z, z przyjaciółmi, którzy się zaangażowali, żeby tutaj Białystok był i ten teren no, wrócił do tego dużego zainteresowania boksem, boksem międzynarodowym, bo przecież tu to były olbrzymie tradycje. Pamiętamy jeszcze przecież zespół ligowy, który tutaj walczył, więc myślę, że jest to jakby dla nas to, co powiedziałem wcześniej, to, co robiliśmy w Częstochowie, to, co robiliśmy w innych miastach. Chodzi o to, aby inspirować tutaj miejscowych i działaczy, i powiedzmy celebrytów miejscowych do, do aktywnego udziału w tym, no i przede wszystkim władze miasta. Chcieliśmy serdecznie podziękować panu prezydentowi za tutaj za pomoc. No to, to oczywiście w imieniu Darka Snarskiego mówię. Zapraszamy wszystkich jutro na, na walki. Mam nadzieję, że będą, że będą emocjonujące.